Ciąża to wyjątkowy stan w życiu każdej kobiety. Przyszłe mamy dbają o siebie i o swoje przyszłe potomstwo, zmieniając dietę i wykluczając palenie papierosów. Co jednak z alkoholem?
To grozi jakimiś większymi uszkodzeniami płodu na przykład.
Ja uważam i zawsze uważałam całe życie, też jestem matką, babcią, a nawet już prababcią. Jestem przeciwnikiem, po prostu jestem przeciwnikiem, żeby kobiety piły alkohol. Przecież ona sobie zrobi chwilę przyjemności, świat widzi na różowo, a co ma dziecko potem?
Lampka wina czy cukierek z alkoholem brzmi niewinnie. Decydują się na niego również przyszłe mamy, zapominając często, że nawet niewielka ilość alkoholu może szkodliwie wpłynąć na zdrowie dziecka, wywołując płodowy zespół alkoholowy.
Jest to bardzo ciężkie i poważne zaburzenie, bardzo niedoceniane w naszym społeczeństwie, natomiast jest to grupa w szerokim zakresie, grupa zaburzeń fizycznych i umysłowych, która jest spowodowana nieodwracalnym, ciężkim uszkodzeniem przez to, że alkohol w ciąży, w życiu płodowym ma toksyczne działanie przede wszystkim na mózg. Niestety nie możemy nic powiedzieć na temat ilości, w związku z tym przyjmujemy, że każda ilość alkoholu spożytego w czasie ciąży może doprowadzić do ciężkich zaburzeń.
Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie poprzez spotkania w szkołach oraz antyalkoholowe programy strategiczne próbuje uświadamiać nie tylko kobiety, ale również mężczyzn, przyszłych ojców na temat zagrożeń wynikających ze spożywania alkoholu w ciąży. Ważne jest przy tym również wsparcie ze strony lekarzy.
Warto jeszcze, żeby to szerszym frontem szło, żebyśmy nie tylko w szkołach, nie tylko w ośrodkach zdrowia, ale również właśnie przez osoby takie ważne w naszym środowisku. No, do nich zaliczam też lekarzy. Żeby w każdej podstawowej opiece zdrowotnej, a więc nawet lekarz, nie ginekolog, ale lekarz ogólny, lekarz pierwszego kontaktu, żeby zawsze informowali o tym, że taka szkodliwość istnieje.
Bo nie ma bezpiecznego stężenia ani bezpiecznej ilości. Pamiętajmy o tym zarówno będąc w ciąży, ale również podejrzewając ją lub planując, by od samego początku dbać o zdrowie i dobre życie dziecka.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.